Siemanko. Dzisiaj będzie relacja i fotorelacja z Wilczego Szańca. A więc co to Wilczy Szaniec? To miasteczko bunkrów otoczone lasem, jeziorami i bagnami. To największa i najbardziej rozpoznawalna polowa kwatera dowodzenia Adolfa Hitlera, która była w użyciu od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wilczy Szaniec zlokalizowany jest w Gierłoży, koło Kętrzyna i dziś, mimo faktu, iż kwatera została wysadzona przez wycofujących się Niemców, jest wspaniałą atrakcją turystyczną, odwiedzaną przez niemal ćwierć miliona turystów rocznie. Bunkry wciąż kryją wiele zagadek i imponują swoimi rozmiarami, rozmachem oraz solidnością. Tutaj także miał miejsce jeden z wielu zamachów na życie Hitlera, przeprowadzony przez Klausa von Stauffenberga w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Od czego pochodzi nazwa Wilczy Szaniec? Nazwę Wilczy Szaniec nadał temu miejscu Hitler osobiście po przybyciu w dniu dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, w dwa dni po rozpoczęciu działań wojennych ze Związkiem Sowieckim. Nazwa pochodzi od słowa Wolf, wilk. Był to pseudonim partyjny Hitlera, którym często się posługiwał w latach trzydziestych jako przywódca Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotniczej. W początkowym etapie budowy przyszła kwatera zakodowana była pod nazwą Zakłady Chemiczne Askania. W obliczu zagrożenia atakiem zbliżających się wojsk radzieckich dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Adolf Hitler bezpowrotnie opuścił Wilczy Szaniec. Dwa dni później feldmarszałek Wilhelm Keitel wydał rozkaz zniszczenia Wilczego Szańca pod kryptonimem Wysadzenie wyspy. A teraz zapraszam do fotorelacji. Będzie jeszcze pokazany na zdjęciach zniszczony most kolejowy, Grądy Kruklaneckie, koło Kruklanek, Mamerki i śluza w Leśniewie Górnym.
A tutaj już mamy wspomnianą śluzę w Leśniewie. Ona jest jednym z nielicznych miejsc, gdzie możemy zobaczyć znienawidzony niemiecki symbol. Tak naprawdę ostał się tylko dlatego, że jest to wnęka na nazistowskiego orła. Niewiele w Polsce jest miejsc, które przypominają nam tak dobitnie o dominacji trzeciej Rzeszy na ziemiach odzyskanych. Śluza w Leśniewie jest idealnym przykładem i świadectwem o ich obecności. Ten potężny betonowy kolos budzi grozę, a zarazem ciekawość. Dziś możemy ją oglądać w niezmienionej formie i odkrywać spektakularne ciekawostki. W tym miejscu sztucznie wykopany przekop ma około dwudziestu metrów szerokości i maksymalnie niecałe dwa metry głębokości. Jednak same rozmiary śluzy są naprawdę imponujące. dwadzieścia jeden metrów głębokości, siedem i pół metra szerokości i czterdzieści sześć metrów długości. I dzisiejszy materiał kończę zdjęciami wysadzonego mostu kolejowego w Kruklankach. Most jest ruiną od września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się.